No to chyba 12-13 sezon, zaczęłam się zastanawiać, jak ktoś o tym powiedział. Przede wszystkim zabawa, przede wszystkim fun, myślę, radość z grania i tutaj jest wiele dziewczyn, które po prostu się cieszy tym turniejem i myślę, że to przede wszystkim z tego powodu i też fajna możliwość spotkania się z innymi dziewczynami, z innymi drużynami, wiadomo, trenerzy też między sobą mogą się dzielić różnymi doświadczeniami i tak dalej, więc myślę, że po prostu ogólnie impreza taka na to, żeby łapać integrację i fun i cieszyć się z gry w futsal.
Dlaczego warto? Myślę, że to największa impreza w Polsce, jeżeli chodzi o futsal, na pewno futsal kobiecy. Bardzo fajna impreza, integruje środowisko, bardzo wysoki poziom z roku na rok coraz wyższy. Także myślę, że warto pod każdym względem.
Taką odskocznią. Fajnie jest przyjechać, spędzić 3 dni gdzieś z całą drużyną, poznać nowych ludzi i to taki mini turniej fajny.
Albo pierwszy raz organizatorem jest AZS AWF Katowice. To nie pierwsze wydarzenie zarówno sportu wyczynowego czy powszechnego, które organizujemy, ale Akademickie Mistrzostwa Polski są po raz pierwszy. Czym dla nas jest to wielkie wyróżnienie gościć tutaj najlepsze drużyny futsalowe i kobiet, i mężczyzn. Dobra zabawa organizacyjna, a przede wszystkim coś, z czym mierzymy się od lat, czyli organizacja po prostu fajnego wydarzenia.
Lubię, tak, to już któryś raz, więc ja się cieszę, to jest taki inny weekend zawsze wyrwany z takiej naszej codzienności, więc ja to bardzo lubię i doceniam ten czas, że można się nie przejmować tym, co zostawiamy, powiedzmy, w Poznaniu.
Jesteśmy jedyną uczelnią techniczną tutaj na finałach, więc to też jest duma. No i naszym celem było przyjechać i się dobrze bawić. No, nic założone nie było od góry. Jesteśmy pierwszy raz na finałach, nie licząc tych, co jest się gospodarzem, wiadomo.
Bo jest piękną dyscypliną sportu, bardzo szybką, pada dużo bramek, rzadko kiedy są mecze bezbramkowe, rzadko kiedy są remisy, bardzo dużo szybkich akcji, szybko się wszystko dzieje na boisku, także jest bardzo atrakcyjny i zachęcam wszystkich do oglądania futsalu, szczególnie kobiecego.
My jesteśmy uczelnią i klubem, który jest mocny w dyscyplinach indywidualnych. Bardzo dużo medali zdobywamy w judo, bardzo dużo medali zdobywamy w pływaniu, natomiast w sportach drużynowych mieliśmy sukcesy, natomiast futsal jest czymś, z czym powracamy, debiutujemy, można powiedzieć, od wielu, wielu lat, więc jesteśmy bardzo zadowoleni, że nasze drużyny grają w tym finale i mamy nadzieję, że sprawią niespodziankę.
No na razie to dopiero początek, ale jestem pod wrażeniem obiektu, więc myślę, że fajna sprawa i fajnie, że możemy na takich obiektach grać, bo to już któreś ampy i były różne te hale, różne miejsca, więc ja się bardzo cieszę, że tutaj myślę, że wychodzi dobrze, widać, że profesjonalnie, fajnie strona prowadzona, wszystko jest jasne, przejrzyste, a z czasem były z tym problemy, więc to doceniam i myślę, że inni kibice, którzy może nie są tutaj na miejscu, to mogą śledzić te poczynania i to najważniejsze.
Ciężko właśnie jest to ocenić ze względu na to, że tu jest duża mieszanka. Są zawodniczki, które gdzieś tam na boiskach trawiastych czy na hali w Ekstralidze są, czy tam w tych pierwszych ligach i tak dalej. Są takie z tych niższych poziomów rozrywkowych i takie, co tylko na uczelni grają w piłkę, więc jest cała mieszanka, więc poziom jest taki, że tak powiem, Różnie to bywa, czasami jest tak, że ta jedna zawodniczka na przykład w drużynie potrafi popchać, czasami nie wystarcza. No, zazwyczaj nieprzewidywalne są mecze po prostu przez to.
Są dziewczyny grające w reprezentacji Polski w futsalu, są dziewczyny gdzieś tam z przeszłością w reprezentacji Polski na trawie, są dziewczyny grające w Ekstralidze futsalu, w Ekstralidze na trawie, także myślę, że ten poziom jest bardzo wysoki i z roku na rok na pewno jest z moich obserwacji coraz wyższy.
No Jezu, dużo emocji, duża dynamika, dużo się dzieje, dużo zmian, nagle ktoś strzela bramkę, potem ktoś dwie, gonimy wynik. Myślę, że kobiety są po prostu też ambitne i takie charakterne i to widać po prostu na parkiecie, więc myślę, że z tego powodu, a i też widać tą radość, tak jak u mnie myślę teraz, więc to najważniejsze.
Każdy, kto organizował takie wydarzenie, to wie, że to kawał ciężkiej roboty, natomiast nie ukrywamy, że budujemy też zespół organizacyjny, więc bardzo się cieszymy. Poznajemy się, docieramy się. Tworzenie tego typu imprez poza tym wysiłkiem organizacyjnym jest też dobrą zabawą, docieraniem zespołu, budowaniem relacji i poznawaniem nowych ludzi, czy kontaktem z uczestnikami, którzy przyjeżdżają. Więc jest to wyzwanie, jest to ciężki kawał chleba, jeśli chodzi o organizację, natomiast też dobra zabawa. Łączymy, krótko mówiąc, obowiązki z dobrą zabawą i z takim fanem, który cały czas przy tym jest.
No, szczerze nie wiem, co się stało. Na początku w ogóle w szoku byłyśmy, że tak szybko zaczęliśmy prowadzić. Później no troszkę nam się wymsknął z rąk, ale to futsal też ma w sobie, że łatwo stracić dużo bramek szybko.